Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym, wietrznym dniu. Schowałam się tutaj w takim dołku przy stawiku, po to, aby zapewnić sobie w miarę optymalne warunki do nagrania tego odcinka. Może nie być dzisiaj łatwo. Moi drodzy, dzisiejsza noc nie była łatwa ze względu na chyba tą zmianę pogody, na jakiś przechodzący front. I temat, który będziemy dziś poruszać, też nie będzie tematem łatwym. Będzie tematem naprawdę trudnym, z którym będę próbowała się zmierzyć tylko dlatego, że wierzę, że Duch Święty mnie poprowadzi, że On umocni mnie, da mi odpowiednie myśli i włoży w moje usta odpowiednie słowa. Tylko dlatego mierzę się z tym tematem, bo ten temat jest odpowiedzią na wczorajszą rozmowę, moi drodzy, z jednym z subskrybentów mojego kanału. Rozmowa, którą przeprowadziliśmy wczoraj, była dla mnie rozmową bardzo trudną, dość też nieprzyjemną i rozmową, która wzbudziła we mnie taki bunt, nawet złość i taki głęboki sprzeciw, żeby nie traktować Boga jako kogoś, kto czyni z nas niewolników, kto czyni z nas ludzi, którzy mają podążać bezrefleksyjnie Jego drogami. Jest we mnie, moi drodzy, tama dla tego rodzaju treści i dla takiego postrzegania Boga, bo to nie jest prawdziwy obraz Boga. I wiele bólu sprawia mi nie to, że ktoś o mnie powie coś negatywnego, że mnie jakoś zaszufladkuje, tylko ból sprawia mi przede wszystkim to, że można Boga oskarżać o rzeczy, które są nieprawdziwe. Że można o Bogu powiedzieć coś, co jest całkowitą nieprawdą, co jest całkowicie sprzeczne z moim doświadczeniem Boga. I moi drodzy, ja tak sobie myślę, że my jako chrześcijanie powinniśmy być takimi ludźmi naprawdę świadomymi tego, w kogo my wierzymy, komu my zaufaliśmy, za kim my podążamy. Powinniśmy być tego świadomi, powinniśmy iść przez życie z podniesionymi głowami i nie pozwolić na to, żeby inni oskarżali nas o jakąś bezrefleksyjność, o życie w jakimś ciemnogrodzie. Tak mi się wydaje, moi drodzy. Oczywiście to nie ma być walka jakaś przeciwko drugiemu człowiekowi, absolutnie nie. Ale to ma być takie stanowcze, z miłością wyrażenie tego, że ja wiem, co robię w swoim życiu, że ja wiem, komu zaufałam. Dzisiejsze słowo przychodzi nam z ratunkiem, aby ten temat jakoś opanować, aby temu tematowi stawić czoło. Posłuchajcie czytania z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Paweł z woli Bożej apostoł Chrystusa Jezusa i Tymoteusz, brat, do świętych i wiernych w Chrystusie braci w Kolosach. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego. Dzięki czynimy Bogu, Ojcu Pana naszego Jezusa Chrystusa zawsze, ilekroć modlimy się za was, odkąd usłyszeliśmy o waszej wierze w Chrystusie Jezusie i o waszej miłości, jaką żywicie dla wszystkich świętych, z powodu nadziei nagrody odłożonej dla was w niebie. O niej to już przedtem usłyszeliście dzięki głoszeniu prawdy, Ewangelii, która do was dotarła. Podobnie jak jest na całym świecie, tak również i u was owocuje ona i rośnie od dnia, w którym usłyszeliście i poznaliście łaskę Boga w jej prawdzie, jak tego nauczyliście się od umiłowanego współsługi naszego Epafrasa. Jest on wiernym sługą Chrystusa, zastępującym nas. On też nam ukazał waszą miłość w duchu. Kochani, ja widzę tutaj Pawła jako takiego bardzo świadomego tego, co on robi, tego, do czego został powołany. Paweł nie waha się o sobie mówić z woli Bożej apostoł Chrystusa Jezusa, czyli ten wybrany przez Chrystusa Jezusa, ten, który został powołany, aby ogłaszać dzieła Boga w świecie. Dzięki czynimy Bogu Ojcu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Apostoł Paweł nazywa Jezusa Chrystusa Panem swoim i Panem Tymoteusza. Czyli Jezus Chrystus jest dla Pawła Panem, jest jakimś przewodnikiem, jest kimś ponad nim, kimś, kto wybrał jego do pełnienia jakiejś określonej misji. Paweł zdaje sobie z tego świadomość, że on jest narzędziem w ręku Chrystusa. Ale, moi drodzy, nie jest on narzędziem ślepym. On nazywa Ewangelię prawdą, głoszeniem prawdy. Czyli to słowo, które sam głosi, jest prawdą, która w jego życiu się objawia, która żyje w jego codzienności. Jest to słowo prawdziwe, czyli słowo żywe, słowo, które mu coś tłumaczy, które odpowiada na jego wątpliwości. Paweł głosi słowo prawdy.
I widzi, jak ta Ewangelia owocuje, moi drodzy. Mówi, tak również i u was owocuje ona i rośnie od dnia, w którym usłyszeliście i poznaliście łaskę Boga w jej prawdzie. Czyli apostoł Paweł widzi, że to słowo, które on rzuca w glebę ludzkich serc, przynosi owoce, a więc to jest słowo żywe, słowo, które po prostu ma moc. To nie jest słowo jakieś martwe, słowo, które się wypowiada i które nic nie znaczy. To jest słowo życia. I moi drodzy, wiara w Ewangelię, wiara w słowo Boga, wiara w to, że podążanie za tym słowem przyniesie mi szczęście, nie jest jakąś bezrefleksyjną drogą, tylko jest zanurzone w takiej głębokiej świadomości doświadczenia mocy tego słowa w życiu. Moi drodzy, ja bym nie ekscytowała się Słowem Bożym, gdybym nie doświadczyła Jego mocy, gdybym nie wiedziała, że to Słowo jest żywe i prawdziwe, gdyby to Słowo mnie nie przenikało na wskroś. Jakże mogłabym się nim ekscytować? Ale ja doświadczyłam w swoim życiu naprawdę mocy tego Słowa, tego, że ono przemówiło do mojego serca i ono mówi ciągle do mojego serca. I to jest słowo, które we mnie pracuje, które mnie przemienia, które sprawia, że ja patrzę też inaczej na ludzi. To słowo przynosi owoce. I to jest chyba wyznacznik tego, czy to podążanie drogą Bożą jest czymś odpowiednim, czymś dobrym. Patrzenie na owoce, które przynosi to w moim życiu, w życiu mojej rodziny. Kochani, kiedy dzisiaj modliłam się w kościele przed mszą świętą, to zalewała mnie naprawdę taka obecność Boża, ta pewność, że Bóg jest żywy i prawdziwy. Ja nie muszę szukać dowodów na istnienie Boga, bo ja po prostu tego Boga doświadczyłam w życiu. I ja nie będę przeprowadzać teraz jakichś badań, moi drodzy, rozumowych, żeby udowodnić sobie, że Bóg jest, bo ja tego Boga doświadczyłam. Nie szuka się czegoś, co się znalazło, nie szuka się kogoś, kogo się znalazło. Jeśli ja znalazłam drogocenną perłę, to ja nie będę szukać już czegoś innego, bo ja już tą perłę znalazłam. Moi drodzy, i wy także na pewno, wielu z was, myślę, znaleźliście tą cenną perłę i nie pozwólcie sobie wmówić, że to jest jakiś przeżytek, że to jest jakiś ciemnogród, że to jest trwanie w jakiejś bezrefleksyjnej wędrówce.
Nie, ja wiem, kogo ja znalazłam. Ja znalazłam skarb, ja znalazłam drogocenną perłę. Pamiętacie przypowieść o tej perle, prawda? Gdzie kupiec poszukiwał pereł i znalazł tą jedną drogocenną i sprzedał wszystko i kupił tylko tą jedną. Albo człowiek, który znalazł skarb w ziemi i sprzedał cały swój majątek, żeby kupić ten kawałek ziemi. Po co ja mam szukać czegoś innego, skoro ja znalazłam? Po co? Czy jeśli coś jest dla mnie skarbem, jeśli coś jest dla mnie odpowiedzią na dręczące mnie pytania, jeśli coś daje mi poczucie spełnienia, to czy ktoś inny ma prawo mi powiedzieć, że to jest bezrefleksyjne życie? Powiedzcie mi. Nie bójmy się, moi drodzy, takich oskarżeń. Jeżeli jest w tobie wiara, mój drogi bracie, droga siostro, to po prostu trwaj w tej wierze, niezależnie od tego, co usłyszysz. Nie daj sobie odebrać tego doświadczenia wiary. Moi drodzy, chrześcijaństwo to nie jest jakaś ideologia, to nie jest system filozoficzny. Chrześcijaństwo to jest kontakt z żywym Bogiem. Chrześcijaństwo zakłada poznanie Boga, relację z tym Bogiem. Chrześcijaństwo to jest osoba, moi drodzy, to jest kontakt z osobą. I ja tylko wchodząc w kontakt z tą osobą mogę doświadczyć mocy i piękna chrześcijaństwa. Naprawdę, no inaczej się nie da. Nie da się opowiedzieć komuś o chrześcijaństwie, bo ktoś właśnie może powiedzieć, no jak ty możesz podążać za kimś, kogo nie widzisz? Ale ja wiem, komu ja ufam, bo ja poznałam Chrystusa i spędziłam na poznaniu Jego naprawdę mnóstwo godzin. Dużą część swojego życia poświęciłam na to, aby wejść w relację z Nim. I tak jeszcze Go nie znam do końca, no przecież to jest oczywiste. Nie jestem w stanie objąć rozumem głębi Boga. Nie jestem w stanie swoją wiarą objąć głębi Boga. Mogę tylko Go kosztować coraz bardziej, moi drodzy. Ale wiem, komu zaufałam. Chrystus nie broni się przed tym, abyśmy Go poznali. On pragnie tego poznania, moi drodzy. Jest taki fragment z Ewangelii Świętego Jana, gdzie uczniowie Jana, słysząc, jak Jan mówi o Chrystusie, oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, Idą za Jezusem, a on ujrzawszy ich mówi: czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Jednym z tych dwóch był Andrzej, brat Szymona Piotra. Moi drodzy, Chrystus powiedział wyraźnie: chodźcie, a zobaczycie, gdzie mieszkam. Chodźcie za mną, a poznacie mnie. Nie macie iść za mną ślepo. Nie macie mi być ślepo posłuszni. Chcę, abyście w wolności wybrali. Moi drodzy, czy można swoje życie zawierzyć Chrystusowi na ślepo? Zobaczcie, wyobraźcie sobie, mam życie, mam jedno życie i oddaję je Chrystusowi w dłonie. Czy mogę to uczynić na ślepo? Ja nie wiem. Ja bynajmniej sobie tego nie wyobrażam. Może jest to możliwe, nie wiem, naprawdę nie wiem, ale ja sobie tego nie wyobrażam. Przed oddaniem Chrystusowi swojego życia muszę najpierw Go poznać, muszę wiedzieć, w czyje dłonie składam to moje życie. I poznaję Chrystusa przez kontakt z Nim w Słowie Bożym, przez karmienie się Jego ciałem, przez modlitwę, przez kontakt z drugim człowiekiem, przez dzieła miłości. Poznaję Chrystusa. I jestem gotowa na to, żeby oddać Mu swoje życie. Oddałam swoje życie Chrystusowi, moi drodzy. Oddałam swoje życie Chrystusowi. Ale nie dlatego, że ktoś inny mi kazał, dlatego, że tak trzeba, tylko dlatego, że ja tak wybrałam, bo ja uznałam, że to jest najlepsza osoba do tego, aby powierzyć w jej dłonie życie, bo to jest miłość. I miłość jest tak naprawdę sprawdzianem tego, czy wiara nie jest jakaś bezrefleksyjna. Jeśli wzrasta w nas miłość, to znaczy, że Bóg działa w nas, że to nasze zawierzenie Jemu życia owocuje, przynosi piękne owoce, bo miłość jest najpiękniejszym owocem relacji z Bogiem, moi drodzy, takim upragnionym przez Boga. Więc cóż ja chciałabym dzisiaj przekazać w tym słowie? Przekazać to, że nie zgadzam się na to, żeby traktować Boga jako kogoś, kto wymaga naszego ślepego posłuszeństwa, bo to jest całkowicie sprzeczne z Jego słowem, z objawieniem się Jego poprzez Chrystusa. Jest to całkowicie sprzeczne, więc jeśli tak myśli ktoś, to znaczy, że nie zna objawienia. Jest to sprzeczne z nauką Kościoła. Jest to nieprawda.
Ale jako stworzenie czasem mogę, moi drodzy, iść za Chrystusem, nie rozumiejąc pewnych rzeczy, ale dlatego, że wybrałam Go jako autorytet, świadomie wybrałam Go jako autorytet. I moi drodzy, ja nie zawsze muszę rozumieć to, co mówi Chrystus, to, czego oczekuje ode mnie. Nie muszę zawsze w tym momencie tego rozumieć, ale podążam za Nim, bo On jest moim autorytetem. To tak, jak podążam za jakimś ludzkim autorytetem. Nie przeprowadziłam 1000 badań, żeby sprawdzić, czy to rzeczywiście zadziała, ale ufam, że ktoś przeprowadził te badania i jeśli on to mówi, to tak jest. No to tak samo jest z Chrystusem. Nie będę od razu wszystkiego rozumieć, ale jest ta baza, jest ta podstawa. Chryste, Ty jesteś miłością. Boże, Ty jesteś miłością. Jestem bezpieczna w Twoich dłoniach. Tą bazę musimy mieć, żeby podążać za Chrystusem. I później idziemy za Nim, bo Go wybraliśmy jako naszego Pana i Zbawiciela. Więc tak, zgodzę się, że czasem idę w ciemno za Chrystusem, ale idę w ciemno za Chrystusem, którego znam. I to jest różnica, moi drodzy. Iść w ciemno, tak po prostu, bo tak trzeba, a iść w ciemno za kimś, kogo się kocha i o kim się wie, że ten ktoś ciebie kocha. To jest po prostu wielka różnica. Kochani, to jest wielka różnica. Rozumiecie, prawda? Idę w ciemno, bo wiem, że w nim jest moja siła, moja moc, że on mnie kocha i że on mnie nie skrzywdzi. A nie idę w ciemno, bo właśnie, no, bo tak trzeba, bo tak ktoś mi kazał. Kiedyś, nie wiem, czy wam o tym opowiadałam, być może, że tak. Pewien pan tutaj w Holandii, Holender, przeprowadzał z nami wywiad z naszą rodzinką. Przyszedł do nas do domu, zadawał nam różne pytania i między innymi były tam też pytania o nasze narzeczeństwo. I wyszło w trakcie tej rozmowy, że my nie mieszkaliśmy przed ślubem ze sobą. I ten pan napisał ten artykuł i później przysłał mi go, abym przeczytała przed publikacją. I ja tam czytam, a tam jest napisane, no, że nie mieszkali ze sobą przed ślubem, no bo w Polsce to jest takie normalne, bo tak Kościół naucza. <laughs> Słuchajcie, zadzwoniłam do niego, mówię, że nie, proszę pana, to nie może tak być napisane, bo ja się z tym nie zgadzam. Nie dlatego, że Kościół tak naucza, tylko dlatego, że my uznaliśmy, że to jest dobre dla nas. To jest wielka różnica.
Widzieć dobro w czymś, tak? I podążać za tym. My nie zrobiliśmy dlatego, że tak trzeba w Polsce robić, tylko dlatego, że to był nasz wybór, bo uznaliśmy, że to jest dobre dla naszej miłości, dla naszej przyszłej relacji. Moi drodzy, piękny jest dzisiejszy psalm. Posłuchajcie tych słów. Ja zaś jak oliwka kwitnąca w domu Bożym na wieki zaufam łaskawości Boga. Będę Cię sławił na wieki za to, co uczyniłeś. Polegał na Twoim imieniu, ponieważ jest dobre dla ludzi oddanych Tobie. Moi drodzy, ja też chcę być jak taka oliwka kwitnąca w domu Bożym i na wieki ufać łaskawości Boga, bo ja wiem, że mogę polegać na Jego imieniu. Ja wiem, że On jest dobry dla mnie, naprawdę, bo doświadczam Go każdego dnia. Każdego dnia doświadczam tej Jego dobroci. Każdego dnia doświadczam Jego obecności. I to doświadczenie obecności, ono nie jest tożsame z uczuciami, moi drodzy, że ja czuję obecność Boga. To doświadczenie obecności Boga to jest coś głębszego niż uczucia. To jest coś tam w środku, wewnątrz, co jest pewne, że Bóg jest, że jest ze mną w każdej chwili, że nie pozwoli mnie skrzywdzić. To jest ponad emocjami, to jest ponad rozumem, to jest takie głębokie doświadczenie, którego nie da się stłumić i którego też nie wykorzeni ze mnie jakieś powątpiewanie, może nawet wyśmiewanie, oczernianie, ocenianie negatywne, bo to po prostu jest, bo to jest we mnie. Kochani moi, Chrystus naprawdę chce objawiać moc w życiu każdego z nas. Tak jak objawił moc w życiu teściowej Szymona, uzdrawiając ją z gorączki. Dzisiaj mamy ten fragment w Ewangelii według świętego Łukasza. Tak jak objawiał moc wobec tych chorych, których do niego znosili, na których on nakładał ręce. Tak jak objawiał moc wobec ludzi opętanych, zniewolonych przez złego ducha. Chrystus chce objawiać moc w życiu każdego człowieka, pragnie relacji z każdym człowiekiem. I Bóg prowadzi ludzi naprawdę różnymi drogami, bo każdy z nas jest inny. Mamy, moi drodzy, różne temperamenty i inaczej, myślę, prowadzi Bóg człowieka, który jest sangwinikiem, inaczej choleryka, inaczej melancholika, inaczej flegmatyka.
Inaczej człowieka, który jest taki zero-jedynkowy, inaczej człowieka, który bardziej jest taki, wiecie, uduchowiony już z natury. Bóg wie, jak dotrzeć do człowieka, my niekoniecznie. Jesteśmy omylni, moi drodzy, i czasem to, co powiemy, może być zupełnie nietrafione. Także pozostawmy Bogu po prostu takie pole do działania w naszym życiu. Tylko nie zamykajmy się na Niego. Nie oceniajmy, moi drodzy, ludzi, nie wiedząc, co się kryje w ich sercach i jak oni przeżywają relacje z Bogiem i co dla nich oznacza to podążanie Bożą drogą i dlaczego oni podążają tą Bożą drogą. Naprawdę nie można tego robić, bo nie siedzimy w duszy drugiego człowieka, nie wiemy, jaka jest jego przyjaźń z Chrystusem. Nie wiemy, co on sobie myśli, co on przeżywa, jak do tego doszło, że on się zaprzyjaźnił z Chrystusem. Nie wiemy tego, więc możemy naprawdę wyrządzić drugiemu człowiekowi krzywdę, oceniając go. Po prostu myślę, że powinniśmy się wyzbywać ocen, nakładania etykietek i wtedy będzie dobrze. Wtedy będzie dobrze. Kochani, podzielę się z wami jeszcze moim dzisiejszym wierszem i będę musiała kończyć, bo coś się zaciemniło tutaj i chyba zaraz będzie padać deszcz, a ja jeszcze muszę shorta nagrać. Konsekwencja. Jakże miałabym nie ufać Tobie, Panie, kiedy całym sercem kocham Cię? Jakże miałabym poddawać w wątpliwość Twoje słowa, gdy doświadczam ich mocy, odnajduję w nich ukojenie dla duszy mej? Jakże miałabym nie wierzyć w dobroć Twoją, troskę, co wokół rozlewa się, jeśli obsypujesz mnie swoimi łaskami, karmisz przenajświętszym ciałem, wrzucasz me grzechy w przepaść miłości swej. Jakże miałabym objadać się doczesnością, gdy w Tobie czuję nieskończoności smak? Przecież gdybym to uczyniła, ukarałabym samą siebie, postąpiłabym głupio. Nie zawaham się powiedzieć właśnie tak. Zdradzić miłość? Szukać, jeśli już odnalazło się? Pogardzić drogocenną perłą? Przejść obok skarbu, który najwspanialszy jest? I po cóż? Po to, by wtopić się w ten świat? Ochronić przed raniącymi ocenami tych, którzy nie wiedzą, co w mej duszy gra?
Kochani, podążajmy drogą miłości z podniesionymi głowami, tak dumnie i konsekwentnie. Trzymajcie się cieplutko, niech ten dzień będzie dla Was piękny i błogosławiony. Z Panem Bogiem, pa!